Powiedzmy, że chcesz patrzeć na siebie jako odważną osobę. Nie możesz tego zrobić tutaj. Musisz pobrudzić trochę ręce. Musisz fizycznie stworzyć prawdziwe sytuacje, gdzie naprawdę byłeś odważny. Wiele takich sytuacji. Musisz je najpierw stworzyć, żeby było to w rzeczywistości. Żebyś mógł później z tego ułożyć pewną sekwencję. Musisz to najpierw stworzyć. Powiedzmy, że chcesz popracować nad odwagą, nie? Chcesz ewoluować, rozwijać się, stawać się silniejszym człowiekiem, lepszym człowiekiem i musisz popracować nad odwagą. Bo zbyt dużo razy uciekasz od pewnych trudnych sytuacji albo nie wchodzisz w pewną sytuację, w którą wiesz, że powinieneś wejść. Zaczynasz od samej odwagi. Nie od efektu, najpierw od samej odwagi. Żeby patrzeć na siebie jako odważną osobę. Żeby ufać sobie. To też zbuduje zaufanie, bo będziesz wiedział, że jak ja zdecydowałem, że tam wejdę, to wejdę i nie ucieknę, bo jakieś emocje kopnęły. Tylko ja wejdę. Najpierw stwarzasz sytuację. Wiele sytuacji, gdzie jesteś odważny. I później, jak już jest to w rzeczywistości, jest sporo takich sytuacji, zaczynasz opowiadać tą historię, wyostrzasz te rzeczy. Te rzeczy dobre, które ci się udały, wyostrzasz je. Działasz jak media. Wyostrzasz to, co chcesz, żeby było ważne. To, co jest ważne dla ciebie. Czyli jak myślisz o sobie, to przypominasz sobie i podajesz sobie tą sekwencję. Wtedy byłem odważny, wtedy byłem odważny, wtedy, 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 wtedy. I odgrywasz całą tą sekwencję. Wtedy, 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 wtedy. Jak powiesz wtedy, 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 to jak będziesz odgrywał całą tą sekwencję, to w trakcie tej sekwencji już będziesz widział, że się kształtuje historia, że ty jesteś odważną osobą. I będziesz się wciągał w to. Chodzi o twoje skupienie. Najpierw stwarzasz tę sytuację jak najwięcej, jak najwięcej możesz. Im więcej rzeczywistości jest w czymś, tym łatwiej wciągniesz się w tą historię, tym mocniejsza będzie ta historia. Jak będziesz miał sekwencję, gdzie tysiąc razy byłeś odważny na przykład, to, to będzie mocna historia. To jest tak niezaprzeczalna historia, jest taka duża pewność, nie? Ale możesz zacząć od małej ilości. Musisz zrobić, stworzyć tę sytuację i odgrywać je w swojej głowie, wyostrzać je, dawać je na pierwszy plan i odgrywać tą sekwencję. Czyli praktycznie budzisz się rano i przypominasz sobie wszystkie te rzeczy, które do-, zrobiłeś dobrze. I odgrywasz je w takiej sekwencji, żeby to był nawyk, nie? Wyjdziesz pewnego wieczoru, zrobisz pewne rzeczy. Później w wolnej chwili leżysz sobie, zasypiasz wieczorem, odgrywasz sobie tą sekwencję, żeby była opowiadana ta historia. Ludzie się wciągają w pewną historię, która jest opowiadana w mediach, bo są bombardowani cały czas. Bombarduj siebie tak, jak ty chcesz się bombardować, bo i tak czymś będziesz musiał się zbombardować. Jakąś historię będziesz musiał opowiedzieć. Będziesz musiał wybrać, nie możesz być wszystkim.
Więc tworzysz prawdziwe sytuacje, wyciągasz to, co jest ważne dla ciebie, odgrywasz sekwencję. Teraz, na zakończenie tego filmu przekażę jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. I to jest to, że w momencie, gdzie ty zaczniesz się zmieniać, zaczniesz rzeczywiście patrzeć się na siebie inaczej, w momencie, gdzie te przekonania zaczną się zmieniać, a to się stanie, gwarantuję ci, to się stanie. Jak narażasz się cały czas na nowe idee, nowe pomysły, nową świadomość, zwiększać się świadomość, rozumiesz więcej, zaczynasz podnosić poprzeczkę, starać się bardziej, to zaczniesz się zmieniać, zaczniesz się patrzeć na siebie trochę inaczej. Zaczniesz widzieć, że oczekujesz więcej od siebie, oczekujesz więcej od ludzi, podnoszą się poprzeczki, podnoszą się standardy. Zaczniesz widzieć te zmiany. Będziesz odgrywał te historyjki, inne historyjki cały czas. Praktycznie ten kanał to jest takie powtarzanie pewnych historyjek też, żebyś był narażany często na pewne historyjki, gdzie trzymasz się silny, gdzie widzisz tą siłę w sobie, gdzie podnosisz tą poprzeczkę. Będziesz się zmieniał. Jak zaczniesz się zmieniać i zaczniesz się patrzeć na siebie inaczej i trzymać się inaczej, to będzie okres przejściowy. Będzie okres przejściowy i będzie trudny ten okres przejściowy. Okres przejściowy polega na tym, że ty zaczniesz się na siebie patrzeć inaczej, ale masz jeszcze w sobie tą starą energię i inni ludzie cię traktują tak jak dawniej. I będzie zgrzyt. Jak ty drastycznie, tak szybko, tak z intensywnością chcesz się zmienić i ewoluować szybko i będziesz zmieniał swoje standardy, zmieniał swoje poprzeczki, będziesz patrzył się na siebie inaczej, będziesz oczekiwał więcej, to będziesz widział, że ty się zachowujesz w pewien sposób, bo widzisz siebie tak jako silnego człowieka, a inni ludzie cię nie widzą tak. I inni ludzie będą się dziwili, że tak jakby czemu ty się tak zachowujesz, czemu ty udajesz, czemu ty to, czemu ty tamto, nie? To jest okres przejściowy i każdy przez ten okres niewygodny musi przejść. To jest taki zgrzyt, że rzeczywiście będziesz wyglądał trochę krzywo dla ludzi. Możesz wyglądać trochę krzywo. Mówię ci to, żebyś był przygotowany. To nie jest przyjemne, ale to jest znane. To jest znane dla ludzi, którzy ewoluują i się rozwijają. To jest znane. To nie jest coś nowego. Chodzi o to, żebyś był przygotowany, że może być zgrzyt. Możesz ty zmieniać już powoli te przekonania i widzieć siebie inaczej, ale masz tą starą energię i to nie jest zahartowane, nie jest takie ustabilizowane jeszcze i ludzie cię traktują nadal z takim brakiem szacunku, traktują cię tak jak dawniej, tak nie jest zgrane to, co ty widzisz, z tym, co inni ludzie widzą. I inni ludzie będą widzieli w tobie na przykład te stare słabości, a ty będziesz się zachowywał tak, jakbyś nie miał słabości, jakbyś był silniejszy.
I ludzie będą patrzyli się na ciebie i mówili, o, ale udajesz, ale fake, o, mm, a nie pasuje, o, tak, będzie to takie niefajne. To jest znane. Chodzi o to, żebyś wiedział, że to jest znane, że to jest okres przejściowy, że to jest tak jakby ta zmiana, ta niewygodna zmiana. Wtedy dobrze jest kontynuować, być upartym. Być upartym, kontynuować. Tak jakby nie fazować się, nie wciągać, o dlaczego, dlaczego nie wychodzi, a dlaczego ta osoba mnie tak traktuje? Kontynuować. Bum, bum, bum. To jest test, to jest taki test, nie? Czy, czy będziesz kontynuował, czy będziesz szedł dalej, czy będziesz trzymał mocną tą fazę i nie, nie wciągał się w to, co próbuje cię rozproszyć. Kontynuujesz, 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 jest niewygodnie, ludzie mogą się krzywić, czasami mogą się skrzywić, bo tak jakby widzą tego starego ciebie, a ty widzisz coś innego, zachowujesz się inaczej i coś im nie pasuje, jest taki zgrzyt, nie? Kontynuujesz, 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 kontynuujesz. Chodzi o to, żebyś był przygotowany na to, że może być taki trochę niewygodny okres przejściowy i żebyś wiedział, że to jest normalne, to jest znane i przez to się przechodzi. To mija. Trzymasz swoją fazę, kontynuujesz, w pewnym momencie zaczynasz wychodzić z tego starego świata całkiem. I ludzie są zmuszeni w pewnym momencie do przyjęcia tego, kim teraz jesteś i jakie masz standardy, jakie masz poprzeczki, gdzie stoisz i czego oczekujesz, nie? W pewnym momencie ludzie będą musieli przyjąć to, bo będzie taka mocna faza, nie? Będziesz kontynuował.